Uwaga, liczymy wspólnie, wszyscy razem. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Go, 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 go! Poszli! Brawa, brawa dla biegaczy, brawa ci, którzy nie biegną, ci, którzy kibicują! Biegacze klaszczą, tak jest! Głośno! Pięknie i wybiegła pierwsza grupa na dystansie 10 km. Ale tak, 24 minuty to wynik na razie zawodników na dystansie 10 km. Odejmujemy przecież te 5 minut i to będzie wynik.
Zapraszamy tutaj. Proszę się częstować.
152, 154, kolejne osoby także na mecie, biegające właśnie na dystansie 5 km. Sadowy to najszybsza pani, ale oczywiście wyniki oficjalne i wręczenie nagród o godzinie 11:40. 11:30 zamykamy trasę, więc za godzinę, no oczywiście obserwujemy to, co się dzieje na dystansie 5 i 10 km. Wbiegają kolejni zawodnicy z tego krótszego dystansu. I kolejna grupa wbiegająca tutaj na dystansie 5 kilometrów. Zobaczymy, z jakim czasem przybiegnie zwycięzca biegu na 10 kilometrów. Tutaj oczywiście on cały czas na trasie, już na drugiej pętli od jakichś 10-12 minut. Tak więc to też będą bardzo dobre czasy. No i będziemy czekali na ostateczne rozstrzygnięcie. Brawa, brawa, prezydent. Także na mecie pan Paweł Matuch, brawa. Numer 471. Jeszcze końcówka, jeszcze kawałek. 3, 2, 3, także zaraz na mecie. I druga kobieta, 320, brawo! Druga kobieta w dystansie 10 km, numer 320.
Metrów. Drodzy Państwo, trzecie miejsce zajęła Izabela Kaczmarek-Lopez. Wielkie brawa, 23.05. Miejsce trzecie. Pani Izo, zapraszamy na podium, za chwilę będziemy wręczać. Miejsce drugie, Marta Jasińska-Kiełek, 20:32 sekundy. Pani Marta Jasińska-Kiełek, zapraszamy panią Martę tutaj do nas na podium. Jest pani Marta? Pani Marto? Gdzie jest pani Marta? Mam nadzieję, że jeszcze jest z nami pani Marta Jasińska-Kiełek. Nie wiem, czy biegnie pani Marta gdzieś, czy to... Nie. Czy jest pani Marta Jasińska-Kiełek? Jeśli nie ma, to miejsce pierwsze zajęła pani Paulina Sadowy-Selke. Biegnie, ktoś biegnie, bardzo szybko. Ale któż to jest?
Biegnie!
Jeszcze biegnie, cały czas biegnie. A któż to biegnie?
Marta?
Pani Marta Jasińska-Kiełek, miejsce drugie. Zapraszamy pani Marto. A gdzie mamy panią Paulinę? Uwaga, gdzie jest pani Paulina? Fajnie, jakbyśmy mieli pełny komplet na podium. Jeśli ktoś zna panią Paulinę, zaprosimy. Pani zna, ale nie wie, gdzie jest. No dobrze. Panie prezydencie, wręczyć możemy nagrody dwóm paniom. Jeśli będzie pani Paulina Sadowy-Selke, to również oczywiście za chwilę jej wręczymy nagrodę i ją solo postawimy. Oczywiście, jeśli pani Paulina już musiała uciekać, bo też tak się mogło zdarzyć, to nagrody będą czekały w urzędzie. Zapraszamy. A pan prezydent Paweł Makuch wręcza bardzo fajne pamiątkowe puchary i upominki przygotowane przez organizatorów. Miejsce trzecie Izabela Kaczmarek-Lopez, miejsce drugie Marta Jasińska-Kiełek, Paulina Sadowy-Selke. Jeśli nas słyszy, zapraszamy pani Paulino, bo to jest pani czas. Wielkie brawa, najszybsze kobiety. Szkoda, że nie ma pani Pauliny z nami, ale może jeszcze do nas gdzieś tutaj dobiegnie. Gratulacje dla najszybszych kobiet w dzisiejszym biegu. Miejsce trzecie zajął pan Paweł Grochowski. Gratulacje panie Pawle. Uśmiechnięty, zadowolony. Miejsce trzecie. Miejsce drugie, wielkie brawa, Wojciech Grela. Któż to tam biegnie? Gdzie jest pan Wojciech Grela? Nie ma pana Wojciecha Greli. Miejsce pierwsze Tomasz Polewaczyk, 16:56 na tym dystansie. Panie Tomaszu, gratulacje, wielkie brawa. Najszybsi panowie na dystansie 5 km. Nagrodę wręcza prezydent pan Paweł Makuch. Panie prezydencie, miejsce trzecie i pierwsze mamy.
Gratulacje dla panów.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ja po trasie ich nawet nie widziałem. Oni tak szybko biegli.
Nikt ich nie widział, panie prezydencie, nikt ich nie widział w takim tempie.
Mam to szczęście, że widzę ich teraz.
<laughs> Tak jest. W takim tempie pobiegli, zadowoleni, uśmiechnięci. Widać, że to dla nich chyba tylko przebieżka była po Parku Potulickich tutaj w Pruszkowie. Oznaczajcie się na Facebooku, na Instagramie i ci dżentelmeni byli dziś najszybsi. Wojciech Grela, panie Wojciechu, jeśli nas pan słyszy, zapraszamy, jeśli nie. Na tym dystansie zajęła pani Magdalena Kocot. Pani Magdalena Kocot, miejsce trzecie, jeszcze w podskokach numer 319 z medalem pamiątkowym, torbą z gadżetami i miejscem trzecim. Miejsce drugie pani Anna Wojdak, 45,25. Pani Aniu, gratulujemy. Uśmiechnięte, to lubimy. I miejsce pierwsze wśród pań zajęła, duże brawa, Klaudia Wołosiuk. Brawa dla pani Klaudii. 41,39 na tym wyznaczonym dystansie zajęła Klaudia Wołosiuk i trzy najszybsze panie dzisiejszej imprezy. Panie prezydencie, czynimy powinność.
To jest ten moment, jak zaczynam się wstydzić.
<laughs> Miejsce trzecie Magdalena Kocot, miejsce drugie Anna Wojdak i pierwsze miejsce dziś Klaudia Wołosiuk. Kto może, ten klaszcze. Kto ma wolne rączki i nie ma telefonu w dłoni.
Brawo!
Brawa, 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 tak jest. Oznaczamy się na Facebooku, oznaczamy się na Instagramie, zaglądamy na stronę Pruszkowa, bo tam będą na pewno też zdjęcia z dziś. Ali Galata, zapraszam Witali za miejsce trzecie, 36,24. Arkadiusz Pajdosz, 35,56, miejsce drugie. Piękny komin z Pruszkowa. Oj, uwaga, wysocy ci zawodnicy. I miejsce pierwsze Piotr Staniak, 33,23. To wynik na tym dystansie osiągnięty przez Piotra Staniaka, który także otrzyma voucher od Centrum O2 z Pruszkowa na zabieg właśnie w komorze hiperbarycznej. A prezydent z przyjemnością i uśmiechem wręczy nagrody. Kto może, ten bije brawa oczywiście. Kto nie ma telefonu w rączkach, klaszczemy, bijemy brawa. Panowie się uśmiechają, zadowoleni. Gratulujemy, drodzy Państwo, serdecznie takich wyników i rezultatów. I uwaga, czas dla fotoreporterów i wielkie brawa, najszybsi mężczyźni dzisiejszego biegu tutaj w Pruszkowie, w Parku Potulickich. Poznali, polubili Pruszków, odhaczone. Widzimy się na kolejnej.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy pobiegli, bo Pogoda na dzisiaj rano nas troszeczkę odstraszała, ale wiem od wytrawnych biegaczy, że lepiej biega się w deszczu jak w słońcu. W związku z powyższym okazuje się, że ta pogoda była zamówiona. Słuchajcie, Pruszków biega, Pruszków biega. Dzisiaj także odbył się 300. parkrun. To świadczy o tym, jak chcemy się ruszać, jak jesteśmy aktywni fizycznie i za to wam serdecznie dziękuję. Dziękuję pracownikom Urzędu Miasta, funkcjonariuszom Straży Miejskiej, firmie, która obsługiwała dzisiejszy bieg, konferencjerowi. Serdecznie dziękuję. Miłego dnia.